Autoterapia więzadła krzyżowo-guzowego. Pozycja wyjściowa. Połóż się na plecach. Jeżeli chcesz mobilizować prawe więzadło krzyżowo-guzowe, ustaw lewą nogę w taki sposób, aby swobodnie zwisała poza łóżko lub stół. Prawe kolano przyciągnij z pomocą rąk w kierunku prawego barku do momentu pojawienia się uczucia delikatnego dyskomfortu lub rozciągania pod pośladkiem prawej nogi, czyli w okolicy prawego guza kulszowego. Delikatnie, z siłą 10 do 20% Twojej maksymalnej siły, pchnij kolanem w kierunku sufitu. Twoje dłonie powinny stawiać opór o tej samej sile. Utrzymaj tę pozycję przez 10 sekund. Nie zmieniając pozycji, rozluźnij się. Weź głęboki wdech i wydech. Delikatnie pogłęb zgięcie w stawie biodrowym. Ponownie pchnij kolanem w kierunku sufitu. Wykonaj 2 do 5 takich cykli. Najlepsze efekty osiągniesz, wykonując ćwiczenie kilka razy dziennie. Jeżeli w trakcie ćwiczenia odczuwasz ból lub dyskomfort, skontaktuj się ze swoim fizjoterapeutą celem oceny, czy dane ćwiczenie jest dla Ciebie wskazane.